Siemanko wszystkim, witam was w kolejnym odcinku. Odcinku, który będzie takim zlepkiem paru wątków, ponieważ chciałbym dla was teraz nagrywać częściej. Będą to takie, nie wiem, daily vlogi. No po prostu, żebyście mogli mnie lepiej poznać. Więc do kiedy się biegnie z aparatem? Ale mamy 1 maja, jest to początek majówki, początek miesiąca i będzie to również początek naszych przygotowań. W ogóle się przywitaj.
Siema.
<laughs> Mamy już 3 km w tyłku. Pierwszy raz biegamy od nie pamiętam kiedy. A to wszystko dlatego, bo ruszyły zapisy na Red Bull 400, czyli bieg na wielką skocznię.
Tu macie kartę, jak Mikołaj biegł za pierwszej edycji.
Tak. No i właśnie, ja biegłem, a Mari nie. Dlatego razem się przygotowujemy, bo Mari ostatnio zatrzymała niefajna choroba. No ale teraz już wymówek nie ma i lecimy razem. W tym roku chcę pobić swój rekord, bo ostatnio biegłem trochę zachowawczo ze względu na kolano, ale teraz kolano już jest git. W zeszłym roku, a to będę mówił na tamtym vlogu. W każdym razie chcę pobić rekord i dlatego trenujemy. Mam dosyć. Teraz zapraszam was na dzień ze mną. Siema. Dobra, słuchajcie, jedziemy dalej, a jeśli chodzi o tytułową metamorfozę, to właśnie zmierzamy do Poznania, bo tam mam swojego fryzjera, o którym opowiem później. No i nadeszła chwila, na którą wszyscy czekali, a przynajmniej ci na moim Instagramie, w którym wielokrotnie pytałem, czy lepiej jak mam długie włosy, czy lepiej je ściąć i tak dalej. No i na tamten czas ku mojemu niezadowoleniu wybieraliście opcję, by je ściąć. Wtedy to był czas, w którym jeszcze się łudziłem, że będę miał te długie włosy, bo docelowo miały być takie, żebym wszystkie złapał jakby w kok, tak? Dobrze mówię?
No, w gumkę, w kok.
No, w gumkę?
No tak, gumką, żeby się
No, w sensie, żebym je wszystkie złapał tam do tyłu i prawie mi się udało, wyglądało to mniej więcej tak, ostatnio na ostatnim zdjęciu, pyk. A miało być tak lub tak.
No ale po prostu trzeba to zrozumieć, że nie każdy może mieć włosy takie, jakie chce. No i wiem, że dla niektórych facetów może być to trochę głupie, że ja lamentuję nad swoimi włosami i tak dalej. Jak miałem krótkie włosy, to faktycznie miałem w tyłku to, jak je zetnę, bo i tak mi rosły, ale jak już człowiek chce sobie zapuścić i na przykład podcinając końcówki fryzjer podetnie je o 4 cm, a nie o centymetr, jak chcieliście, no to macie 2 miesiące w dupę, nie? Więc jak mówiłem wcześniej, nie każdy może mieć takie włosy, jakie chce. Moje są za gęste, mam strasznie dużo tych włosów, one są ciężkie, spadają mi na twarz, co mnie bardzo, ale to bardzo denerwuje. No i popełniłem kilka błędów z tym rozjaśnianiem, przez co je zniszczyłem. I jak trzęsę głową, to potem robi mi się taki przedziałek i jak ja to widzę, to ja na siebie patrzeć nie mogę. Więc jadę coś z tym <laughs> zrobić. Jadę coś z tym zrobić. Nie wiem jeszcze, czy zetnę je całkiem, całkiem, czy coś tam zostawię. Mam jakiś pomysł, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I tyle w temacie. No, jesteśmy już na miejscu. Tam jest mój fryzjer. I może to nie jest jakieś, może to nie są jakieś salony warszawskie, ale uwierzcie, nie o to w tym chodzi. Miałem takiego fryzjera w Lesznie i zapisy u niego były na 2 miesiące do przodu, a wcale nie obcinał dobrze, także to o niczym nie świadczy. A jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że moim fryzjerem jest mama Buliego, która ma swój salon i właśnie do niej idziemy. Zapamiętajcie to, jak teraz wyglądam, albo jak nie wyglądam, i widzimy się za chwilę.
I wanna see the light. See the light.
To lubię najbardziej. <laughs> Okej, jestem już po. Niektórych rozczaruję, niektórych nie. Nie ściąłem wszystkich, bo jednak tyle czasu je zapuszczałem, że stwierdziłem, że jeszcze trochę się z nimi pomęczę. W sensie boki ściąłem ładnie. O, proszę. A górę sobie zostawiłem i ładny koczek jest. Teraz jak będę bandanę zakładał gdzieś, to będzie fajnie wyglądało.
No i tyle, nie? Jedziemy dalej, bo jesteśmy głodni, jedziemy do Maka i nagrywamy dalej, ale to już chyba jutro. Hej kochani, jak widzicie, jestem na salce od squasha, bo tak się akurat składa, że na naszej siłowni, do której się dopiero co zapisaliśmy, są dwie salki od squasha, a że nigdy nie graliśmy, a bardzo chcieliśmy spróbować, a akurat nagrywamy vloga, no to sobie spróbujemy.
Właśnie.
Tylko w sumie jak się gra w squasha, nie?
No właśnie.
On też jest na majówce. Ej, siema. Ej, jak się gra w squasha, wiesz?
No, bierzesz paletkę i biegniesz za piłką, nie?
Bierzesz paletkę i biegniesz za piłką. <laughs>
Missing someone love with all your missing someone love with how much you miss her, and you miss her, and you.
Jak widzicie, zakończyliśmy już naszą grę w squasha. Trochę była nieudolna, bo nawet nie wiedzieliśmy, jak liczyć sobie punkty, ale mamy nadzieję, że przy następnej grze już będziemy poinformowani, bo możecie nam napisać zasady w komentarzach.
Właśnie, pomóżcie nam, bo nam nie idzie.
Wyniku wam nie powiemy, bo no nawet nie wiedzieliśmy, jak liczyć punkty. Więc cóż mogę powiedzieć, zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, do komentowania, lajkowania. Widzimy się już niedługo. See you. No, dłużej jedziemy?